Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na sierpień. Sierpień wielkimi krokami zbliża już się do nas, tudzież my do niego. <laughs> Także za chwileczkę będę po kolei dla każdego znaku robić odczyt tarota. Wszystkiego dobrego dla lwów, które właśnie wchodzą w swój czas, mają urodziny, pewnie jakieś imprezy, torty i tym podobne. Dla Was będzie takie rozszerzone czytanie, dla innych takie normalne. Każdy znak ma swój moment. No i oczywiście lwy również. Także zobaczymy, co tu słychać u każdego znaku w kartach tarota, jak można coś przepracować, jeśli jest coś do przepracowania, co można przewidzieć, czego uniknąć, być może jak zmienić swoje nastawienie. Czasami to bardzo pomaga. Z wiadomości takich ogłoszeniowych to zapraszam Was na stronę w w w kropka plan duszy kropka p l. Tam znajdziecie taką letnią promocję książki Plan duszy w moim tłumaczeniu. Jest to książka Blue Marsdena. Można z niej skorzystać, z tej promocji i kupić i sobie mm, zrobić plan duszy samemu. Spróbować przynajmniej. Właściwie jest tam wszystko, co potrzeba, co jest potrzebne. No i w zasadzie to tyle. Dziękuję Wam jeszcze za Waszą obecność, za to, że tu jesteście. Zapraszam na kurs odczytu planu duszy w listopadzie. Jest to kurs online, online w języku polskim. Kto być może chce zrobić to dla siebie, kto już ma jakieś narzędzia, ale też i tacy, którzy jeszcze takich narzędzi nie mają. Jest to bardzo dobre takie zapoznanie się z tym, co mam, czym dysponuję. Także zapraszam Was na kurs i do czytań tarota na sierpień teraz. Do zobaczenia. Witam wszystkie byki w czytaniu na sierpień. Na początek jedna karta. Zobaczymy, co będzie tutaj takim być może motywem przewodnim, który będzie później jakby rezonował lub mniej z tym, co się pokaże. Zobaczymy, jak to się poukłada w tych kartach i jaka historia się tutaj ujawni. No i patrzymy na Waszą kartę miesiąca, co się pojawia.
Ok. Cesarz. No to jest taka karta mówiąca o tym, że mm, chce rządzić, chce coś inicjować. Może tutaj chodzi o podjęcie pewnych ważnych decyzji, o tym, żeby mm, rozszerzyć być może coś, co chcecie robić, czy robicie, czy w zależności od tego, czy ktoś prowadzi jakąś działalność, czy ktoś jest szefem, czy nie jest szefem i może chcieć awansu. Jest to karta byk, barana, przepraszam, więc mamy tutaj ogień, a jeszcze do tego mamy tutaj tą inicjację, to inicjowanie czegoś, tą być może zmianę. Chociaż czwórki to też często jest um, sytuacja, w której mamy pewne ograniczenia albo zamykamy się właśnie w takim swoim sosie i możemy nabierać jakiegoś ciśnienia, tudzież w zależności od tego, co będzie jeszcze się pokazywało, zobaczymy, czy można tutaj jeszcze zrobić jakąś dziurkę, wyłom, żeby iść w ekspansję raczej niż w zamknięcie. Może chodzi o zbudowanie jakichś e, fundamentów, czy jakiegoś tutaj mm, takich podstaw może? Zobaczymy. E, do tego użyjemy drugiej talii. Jest to talia The Radiant Tarot. Bardzo słoneczna, bardzo pasująca do tego czasu, moim zdaniem, przynajmniej te rewersy, tak? Więc zobaczymy, co tutaj pokaże się. To tylko przetasuję jeszcze, żeby dla pewności mieć tutaj ruch w interesie, o, czyli w energii. Czytanie jest ogólne, więc pamiętajcie o tym. I to też nie jest tak, że to wyznacza Wam wszystko, co macie zrobić. Raczej wskazuje, co można zmienić. E, może zauważyć coś, czego nie widać na pierwszy rzut oka. Zobaczymy. Wasza energia. Król monet. No, wręcz tak jakbyście mieli podobne czytanie do tego, które miał chyba wodnik, ale nie pamiętam dokładnie w tej chwili, bo tych czytań jednak trochę sporo. E, natomiast no, układ jest męski, dużo siły męskiej. E, to jest też spotkanie być może liderów, tudzież osób, które zarządzają finansami i nie tylko. No na pewno jest tutaj, e, są zasoby i może tutaj jest taka u Was sytuacja, gdzie będziecie chcieli w coś zainwestować. Zobaczymy. Najpierw rozłożę karty.
I po kolei będę mówić o tych pozycjach, jak będę już podnosić te karty po kolei. Tutaj mamy atmosferę. No i kartę lwa, czyli mamy moc. No moc, jak widzicie, jest wielka, czyli mamy ogień, mamy znowu taką mm, sytuację, w której ktoś chce potrząsać grzywą i mówić tak, wszyscy będziecie robić to, co ja tutaj wymyślam. E, troszeczkę to jest inna energia niż barana, ponieważ baran jest znakiem inicjującym, natomiast lwy to znak stały. E, więc mamy tutaj mm, pewnego rodzaju stałą e, moc, która jest dostępna dla każdego i z której można czerpać po to, żeby właśnie wy-, wytworzyć czy stworzyć dla siebie coś konkretnego, coś, co będzie dla Was prosperowało, ponieważ pokazujecie się tutaj jako ktoś, kto ma jakieś zasoby, doświadczenie, kto ma z czego. Nawet jeśli nie ma z czego finansowo w stylu mam kupę pieniędzy i teraz będę coś inwestować, w coś będę wkładać te, te właśnie pieniądze. Tutaj chodzi o obfitość, o doświadczenie, o możliwości różne. Być może właśnie chodzi o to, żeby tutaj dostrzegać siebie jako osobę, która potrafi, tak? Umie, potrafi, może. Dziewiątka mieczy idzie za wami z przeszłości. Ja was przepraszam, muszę zamknąć okna, bo mamy tutaj sytuację sąsiadów, którzy zawsze krzyczą z jakiegoś powodu. No dobrze, to teraz mamy tak, że energia dziewiątki mieczy mm, biegnie za wami z przeszłości i to jest dużo myśli, to jest martwienie się, to jest, to są nieprzespane noce. Być może to jest poszukiwanie kogoś czy czegoś i wymyślanie, co ja mogę takiego tutaj wymyśleć czy zrobić, żeby wreszcie wyjść z jakiegoś albo potrzasku, albo z jakiegoś impasu, albo z sytuacji, w której nie do końca wszystko płynie tak, jak byśmy chcieli, żeby płynęło. Ten miecz poprzeczny, on blokuje tutaj coś. Albo chcę też wskazać, że jest tu coś do przełamania, coś być może do skończenia. Być może jesteście w tym momencie o krok od zakończenia czegoś i nagle pojawi się w waszej głowie coś, jakaś myśl bardzo młoda, bardzo świeża, bardzo jeszcze taka mm, To może bardziej być takie przeczucie, chociaż tutaj mamy pazia mieczy i to jest taki paź bardzo ciekawski. E, tutaj ta sroka obok. Myślę, że w tym zestawie chodzi o to, żebyście tutaj z ciekawością podeszli do jakiegoś projektu, do tego, co się będzie odkrywało w sierpniu. Do siebie, do swojego umysłu macie podejść zupełnie inaczej. Mamy dziewiątkę mieczy i tego pazia z tym mieczem. Powiedziałabym, że coś się kończy i coś zaczyna. I może to tak płynnie przejść z jednej formy w drugą. Nagle zobaczycie, że nie ma się czym martwić, że w zasadzie wszystko to, co chcieliście osiągnąć, powolutku, pomalutku będzie nabierało jakiegoś kształtu i sensu. Czasami martwimy się na zapas i właśnie może było tutaj sporo różnych dziwnych myśli negatywnych, natomiast um, w tym momencie w sierpniu pojawia się jakaś idea, myśl przewodnia i królowa monet. No wiecie, fajnie, bo mamy tutaj tak jakbyście weszli w taki stan takiego połączenia z ziemią i swojej własnej energii, ponieważ wy jesteście tym żywiołem, tak? To jest wasz żywioł, ziemia. To jest udoskonalanie tego, co jest, żeby było wygodnie, żeby było bogato. I myślę, że właśnie będziecie do tego dążyć. Czy to ktoś będzie chciał sobie zbudować domek na działce, czy inny będzie chciał wyjechać i poleżeć sobie gdzieś tam na biwaku. Każdy będzie szukał rozwiązań, nowych e, rozwiązań. Nagle pojawią się też jakieś e, rzeczy, może to nie będą do końca finanse, ale mogą też finanse się pojawić u niektórych, e, które pozwolą Wam bardzo wygodnie przeżyć sierpień i połączyć się z taką energią um, obfitości, takiej mądrości, w jaki sposób e, mogę sobie poradzić, jak praktycznie mogę podejść do problemu, który ewentualnie był, czy jest, ale widzę już e, rozwiązania. Może to są rozwiązania takie w pieluchach jeszcze e, i naiwność, która temu towarzyszy, natomiast może się też pojawić człowiek, który będzie bardzo mocno Was w tym wspierał, w tym znalezieniu rozwiązań. Ten cesarz, moim zdaniem, może to być też właśnie jakaś osoba, która tutaj może dołączyć do Was i pokazać tak jakby osoba, która ma być może lepszą perspektywę albo inne doświadczenia, która może przynieść tutaj jakieś właśnie świeże rozwiązania, bo ten paź może ewentualnie być osobą lub to jest też takie właśnie cieka- cie-, taka ciekawość, takie podejście innowacyjne do problemu czy do tego, co się będzie rozwijać.
Co tutaj mamy jako poradę, w sensie taka dobra energia, która ma Wam pomóc. To jest rycerz buław. On jest szybki, on jest rozpalony. To jest podjęcie pewnych działań, to jest działanie i uaktywnienie. Jeśli ktoś wcześniej był pasywny, siedział i się martwił, to teraz jakby należy działać. Teraz należy wykorzystać jakąś szansę, która się otwiera. Być może właśnie spotkanie z jakąś osobą urzeczywistnia-, taką urzeczywistniającą być może mm, jakiś aspekt, który chcieliście wcześniej, um, którego chcieliście dotknąć. Teraz właśnie jest ten moment. To jest ogień, ten cesarz i ten rycerz też jest z tego ognia. To jest taka, takie bardzo młodzieńcze, bardzo szalone czasami podejście. Czasami szalone rozwiązania i taka ekscytacja jest nam mocno potrzebna do tego, żeby poruszyć jakiś ciężar albo żeby poruszyć coś w sobie, żeby pozbyć się ewentualnie takiego martwienia się, które tutaj nam z przeszłości zostało, tak? Tak jakby martwienie się coś pomagało. No niestety wszyscy mamy tak, tak w życiu. I karta, która się pojawiła w tej pozycji blokady, czy takiego problemu może, czy możliwości, to jest tutaj jakiś problem z przełomem finansowym. Tutaj często ta piątka mówi o braku, o niedostatku, o poczuciu, że no, no nie starczy. Ale to jest ewidentnie przeciwko naturze waszej, bo y, ziemia jest obfita i wszystkim powinno wystarczyć. Skupienie się na mm, takim właśnie męczeniu umysłu, że a może nie będzie, a może nie starczy, w ogóle w niczym wam nie pomoże. E, możecie się zablokować kompletnie, jeśli będziecie się skupiać na tym, czego nie mam, e, i to może się pogłębiać później. Warto skupić się na tym, co jest, czyli na tej innowacji, na tym rozpaleniu. Tutaj mamy silne karty, e, na ekspansji raczej, niż na takim schowaniu się w swoim własnym sosie. Co tutaj ekstra porada mówi? Ósemka kielichów. No ktoś może będzie chciał się przeprowadzić, albo wyprowadzić, albo odnaleźć jakieś nowe miejsce do życia, albo właśnie znaleźć się w takim miejscu, w którym dalej będzie mógł się rozwijać duchowo, niekoniecznie mm, będzie tutaj jakiś rozwój intelektualny, chociaż też, tak? Mamy spotkanie tego takiego innowacyjnego umysłu i takich świeżych Bardzo, bardzo świeżych rozwiązań, gdzie nieraz ludzie pukają się w głowę i mówią, ale jak? No tak, to tak nie można, my zawsze robiliśmy inaczej. Więc tutaj y, zauważcie, że macie odchodzić od y, takich starych rozwiązań, od skostnienia, od tego, co mówiłam na początku. Raczej inicjować rozwój, raczej podejmować decyzje do tego, żeby y, właśnie przeprowadzić jakąś ekspansję, żeby się zainicjować, yy, zachłysnąć tym życiem na nowo, żeby nie skupiać się absolutnie na braku. Ten brak może tu powodować całkowitą porażkę, bo nie będziecie doceniać tej obfitości i tego, co macie. Warto tutaj uruchomić sobie wdzięczność, pisać sobie dziennik wdzięczności, przynajmniej raz dziennie i za każdym razem ma to być coś nowego, za co jesteście wdzięczni. Że pan prowadzi jakiś kierowca autobus i możecie podjechać tym autobusem. To jest duża wdzięczność, że ten człowiek spędza tam osiem godzin w tym samochodzie czy autobusie i wiezie wszystkich i to jest naprawdę ogromna wdzięczność. To jest taki przykład. Za to, za to, że są ludzie, którzy pracują w święta. Jeśli dziś jest na przykład weekend, no to wdzięczność za to, że jednak funkcjonują różne przybytki typu szpitale i tak dalej. Więc warto zwracać uwagę na drobne szczegóły życia, bo życie składa się z drobiazgów. O tym często zapominamy, szukamy jakiegoś wzniosłego momentu, a to tak po prostu jest fajnie i koniec. No i właśnie, i dziewiątka monet mówi o tym, że tak naprawdę to macie wszystko, czego potrzebujecie. I tylko Wam brakuje kwiatka na tym porożu, tak jak mamy to w tej karcie. E, czyli macie się skupić na tym, e, co posiadacie. I to nie chodzi tylko o finanse. Macie talenty, doświadczenie, być może właśnie rozwiązania, które w połączeniu z tym doświadczeniem, nowe rozwiązania mogą przynieść Wam sensowne wyniki. Tutaj za Wami będzie szła energia obfitości. Jeśli oczywiście poradzicie sobie tutaj z tym doświadczaniem braku i martwienia się o to, że ojejku, może nie starczy. Właśnie, raczej myślenie mam i mam tyle, żeby wystarczyło. I wszechświat mi sprzyja, tak? Czyli dostarcza mi tych środków, które są mi potrzebne na to, żeby zbudować coś, czego pragnę. Tu nawet as buław się pojawił, więc no jest tutaj duży potencjał możliwości spotkania z innymi ludźmi, które mogą być bardzo owocne. Możecie poprzez swoją uważność usłyszeć albo otrzymać właśnie takie informacje, które są w tym momencie dla Was bardzo istotne i potrzebne, które podniosą Wasze wibracje i pozwolą Wam iść do przodu po swoje. Rycerz mieczy. Tutaj ten rycerz mieczy pojawił się na tego pazia. Jest to wzrost, jest to działanie, jest to podążanie właśnie za jakąś ideą, co powoduje, że ta idea zaczyna nabierać tempa, tak? Zaczyna się nagle urzeczywistniać być może coś, co chcecie, żeby się pojawiło. Zobaczymy jeszcze, dokąd Wy się tutaj możecie wybrać. Hmm. Może donikąd, ponieważ pojawił się wisielec, a wisielec to jest stagnacja w przepływie wody. Czyli uwaga, jeśli nie będziecie tutaj um, chcieli czegoś dokonać, czy zrobić dla siebie, czy um, zainicjować, to może tak się zdarzyć, że ta woda zastygnie, że um, znajdziecie się w sytuacji takiego um, zawieszenia, patrzenia do, do tyłu, patrzenia do przodu, taki rachunek sumienia, ale może warto go zrobić, żeby wiedzieć, dokąd potem się wybrać. Więc to nie będzie tak, że ktoś się od razu będzie wyprowadzał albo będzie od razu coś tam działał, żeby zmienić swoje miejsce zamieszkania. To raczej bardzo jest taka karta pokazująca, że potrzeba tutaj połączyć się ze swoją intuicją, e, sprawdzić swoją pozycję, gdzie jestem, żeby móc ruszyć dalej, żeby mm, też jakby przywołać czy przyciągnąć do swojego być może projektu, do życia jakieś osoby, które są w tym momencie Wam potrzebne. I tych osób całkiem tutaj się nam pokazało kilku. Jedna kobieta, więc tak jak powiedziałam, może to być dużo męskiej energii, dużo aktywności. Jeszcze na tą piątkę tutaj Wam dociągnę monet. Królowa mieczy. To może być doradca, to może być właśnie ktoś, kto wysłucha waszego utyskiwania być może, że nie ma. Ale też zwróciłabym uwagę, czy czasem nie stoi obok Was ktoś, kto powoduje, że zaczynacie jakby wchodzić w taką nutę, ponieważ ta królowa, ona to może być takim doradcą z jednej strony, a z drugiej strony taką osobą, która właśnie będzie tak wiercić dziurę tym mieczem i mówić, no ale po co, jak może nie masz, to gdzie tam pójdziesz, no i tak dalej. Wiecie, to tak czasami jest, mamy wokół siebie różnych ludzi, czasami rodzice są tacy bardzo właśnie, nie, nie idź tam, bo sobie zrobisz krzywdę, nawet dla dzieci, które są już dorosłe.
E, więc tutaj trzeba uważać, trzeba mm, zobaczyć siebie jako osobę, która, która ma potencjał, posiada i potrafi z tym potencjałem sobie świetnie radzić i potrafi docenić to, co do tej pory zostało osiągnięte. E, idziecie w dobrą stronę. Sierpień może nie jest tym miesiącem, w którym będziecie tutaj nie wiadomo co wyczyniać. E, myślę, że raczej będzie to w sferze bardziej takiego mm, zobaczenia rozwiązań, w, takiego wpadnięcia być może y, w taki, nie chcę powiedzieć system, tylko w taki wir takiego, mm, takiej aktywności może umysłowej, ale też sprawdzenia swoich finansów i tego, w którym miejscu jesteście. Być może wasz szef będzie akurat dzielił jakieś premie albo jakieś dodatkowe rzeczy, za które będą szły, za którymi będą szły pieniądze, więc myślę, że bardzo tutaj mocno wybrzmiewa ten żywioł wasz, czyli ziemi. Woda też tutaj jest obecna, praktycznie każdy żywioł jest obecny. I powietrze, no i też ogień. Więc coś Was będzie rozpalać, gdzieś tam będziecie chcieli coś przemyśleć, coś odkryć i pozbyć się przede wszystkim martwienia się. Idzie jakaś nowa nadzieja i niech tak zostanie i, i tego się trzymajmy. I liczmy swoje sukcesy. Tak, tak tutaj karty pokazują. I czujmy się sobą, bo macie być sobą, macie znaleźć też czas na odpoczynek. Nie musicie się cały czas jakoś nakręcać. Jeśli nie chcecie czegoś zrobić, to też nie musicie na siłę nic e, działać, bo po co? Dzielenie się sobą. No właśnie, to jest teraz tak, że mając siebie, mm, możecie dzielić się swoim czasem, swoimi zasobami mm, i możecie być bardzo tacy w obfitości, bo jesteście i tutaj to się tak pokazuje, że jesteście w tej obfitości, ale tak jak powiedziałam, jeśli uznacie, że na przykład w tym momencie nie chcę, to możecie tutaj postąpić tak, że zamykacie drzwi. Litera hebrajska dalet, która przynależy do czwórki, może oznaczać właśnie w tłumaczeniu drzwi. Możecie te drzwi zamknąć lub otworzyć i możecie się dzielić sobą i swoim czasem, swoimi zasobami, ale niekoniecznie musicie to robić. Oczywiście od każdego zależy, w którym miejscu chce się znaleźć. Każdy może inaczej to przeżywać. Może tutaj być też taka dziecięca energia, energia młodości też pokazała się. Trochę tak to wygląda, jakby tutaj byli dziadkowie, rodzice i dzieci. Okres wakacji, takie poczucie, że ojejku, bo może wydamy za dużo, tak, ale nie bójcie się. Warto mieć rękę na pulsie i po prostu wiedzieć, czy rzeczywiście Czasami nie przesadzamy z wydatkami, ale z drugiej strony y, zabawa czy radość z obcowania z ludźmi, z innymi, z dziećmi, z młodzieżą, to jest coś fantastycznego. To jest dużo, to jest taki duży zastrzyk energetyczny. Zobaczymy, co jeszcze powiedzą tutaj ptaki jak, jako anioły. Ciesz się z tego, co jest taką tajemnicą, czyli czymś nieodkrytym. O, teraz widać. E, czyli ciesz się z tego, co jest gdzieś zasłonięte, nie do końca widoczne. E, w tym wszystkim, co jest pod spodem, co jest takie czarodziejskie, takie, mm, takie miłe, bo y, nadaje to życiu taki inny wymiar. I myślę, że Wy poszukujecie w tym momencie takiej mm, czarodziejskiej, takiej bardzo tajemniczej energii, która pozwoli Wam tutaj wyjść z jakiegoś miejsca um, i zainicjować jakiś proces, um, czy to przeprowadzki, czy to zmiany pracy, e, spotkania też z innymi ludźmi, totalnie chyba z innych e, krajów. E, może to być bardzo ciekawy miesiąc. Może nie dla wszystkich, ale dla wielu. Także cieszcie się tym, co jest takie właśnie trochę fantastyczne. A ja Wam życzę bardzo udanego czasu letniego jeszcze i wakacji. Do zobaczenia.